Paproci na kwalifikacjach najsłabiej poszła SVK, więc zobaczymy, czy Rekon się przygotował może i czy jakoś próbował cokolwiek z tym zrobić i ją zaprotektuje.
Tak ci powiem, że Paproć sprotektował Yubikiri, a Rekon Mirage Garden.
Okej. Ciekawe. Czyli Paproć stwierdził, że będzie ACC playerem. A Rekon odważnie z techmapką.
No, Paproć nie lubi Internet Beach i to bardzo, a Rekon zabanował Für Alice.
Paproć banujący Eleny. Ciekawe.
Widać, nie za bardzo podchodzi mu ta mapa. Rekon roluje 63. I czy Paproć znowu rolnie 4? 1!
<laughs> O kurde. Brawo, Paproć.
Brawo, Paproć. Daj, jest rola roll 1? Gratuluję Paprociowi. 4, 4 i 1.
Niestety Paproć nie jest RNG zasem.
O, Rekon oddaje pika Paprociowi. To już drugi mecz grupowy, kiedy ktoś oddaje pika. Chyba że było już więcej takich. Ja niestety nie oglądałem tych wieczornych.
Rekon chce najpierw sprawdzić przeciwnika, potem zastosuje jakąś taktykę. Mówię wam.
I Paproć pikuje Crow Solace jako pierwszą mapę.
No i poleciał raw skill.
Dobra, to lecimy.
Oboje pojedynkujących się graczy najlepiej poradzili sobie w raw skillu. Więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie Paproć prowadzi. U Rekona poleciały pierwsze dwusetki.
Oj, i jeszcze pierwszy miss dodatek. Nie wygląda dobrze już.
Tylko widzisz, Buszek, on się nazywa Żyd przez RZ, a to jest zupełnie coś innego niż Żyd przez samo Z.
Tylko że on jest taki sam.
Więc widzisz.
Przyszedł Z. Oj, Rekon kolejny miss, niestety. A <laughs> Nie mogę. Paproć kliknął zły klawisz. I niestety miss do tego Lena.
Ja bym to szotował i potem mu to wypominał.
<laughs> Tak przez rok mu wypominasz tego jednego miss. A co? Rekon próbował tutaj inwersję zrobić. I misował cały czas. Paproć misuje.
O, wow, misja od Paproci.
Rekon też.
No, pierwszy punkt należy do Paproci w takim razie.
No Rekon właśnie piknął swojego protekta. Paprociowi niestety nie poszło na Crow Solace tym razem. Zobaczymy, jak udało mi się w inne mapy.
Na razie idą łeb w łeb. Zobaczymy, co wyniknie przy trudniejszych momentach. No, patrząc
Rekon już dwusetkę łapał.
na to, że Paproć tak łatwo się wywala w niektórych miejscach, to może nawet się uda zgarnąć Rekonowi jakieś punkty.
Tutaj zobaczyłem już dwusetkę kolejną Rekona. Pójdzie w dół.
A Paproć chyba leci dalej, bez żadnej. Przynajmniej ja nie widziałem żadnej.
Gdzie, że nie wciśnie złego przycisku, jak na Crow Solace.
Ja tam kibicuję Rekonowi.
Ta, Team Rekon.
Stronniczy sędzia.
Team Rekon.
Ładnie.
Dalej trzymają oboje FC. Aczkolwiek Rekon z słabszym ACC, bo już poniżej 99. Deska ratunku to jest miss od Paprocia, nawet dwa.
Paproć chyba spiął dupsko po poprzedniej mapie. Zobaczymy, czy tutaj poleci jakiś miss. A nie, nie było. No, niestety jeszcze większy drop ACC u Rekona.
Ale dalej trzymają FC. Jest o tyle dobrze, że się przewaga zwiększa w skorze. Paproć misuje.
I mamy kolejny punkt dla Paproci. Albo Paprocia.
No i mamy 2 FC. 9 dwusetek u Paprocia, 48 dwusetek u Rekona. Jeszcze 100, jeszcze dwie stówki, seteczki. A teraz będzie pikał Paproć. Czy poleci w Protekta, czy nie? Dzwoń tam po kredkę. Wycisz się, dzwoń.
Tidek, potrzebujesz pomocy, że się dusisz? Dve się martwi o ciebie.
Paproć pikuje na Helwa.
Czyli leci Rowskill dalej.
No i klient, klient.
No.
Jakaś magia.
Pewnie Dve odkrył tajemną sztukę sensowania klienta.
Magik.
Pepi go teraz nienawidzi.
O, i już pierwszy mis od Paprocia.
O kurczę! Więc
Przewaga dla Rekona.
właśnie takie akcje czekaliśmy w tej grze. Możliwe nawet, że
Wystarczy, żeby Rekon utrzymał TFC do końca i to jeszcze z dobrym ATC. I easy winek.
będzie wyciągnięty punkcik.
Oby tak było.
Na razie troszeczkę ratio idzie lepiej Paprociowi, więc przewaga będzie powoli coraz bardziej się zmniejszała.
Chyba że miśnie. To będzie fajnie.
Spamujcie Paprociowi. <laughs>
Jak on jest na jakimś voice czacie, to weźcie mu krzyczcie do mikrofonu. Najlepiej.
No i mamy niestety przewaga przyszła na stronę Paproci. Stronniczy komentatorzy dalej czekają na miss. Nawet po cichutku liczą.
Zgadzam się z Rangerem, Team Rekon. Przewaga 220 punktów. Nie wyczekać na mis od Paprocia. No, idą w łeb, w łeb, w łeb.
To jest 300 punktów różnicy. O. To będzie bardzo... <laughs> No i niestety Paproć wygrywa 300 punktami.
Paproć wygrywa jakieś 297. Szybka matematyka.
Kurczę, szkoda, było blisko.
Było blisko, żeby Rekon honorowego zdobył.
Zobaczmy, co teraz piknie Rekon.
Azis.
Czyli leci SVK. Albo raczej hybryda.
Cieszę się, że jeszcze nie wybrano piosenki typu spanie. Jeszcze nie zasnąłem.
Zobaczymy, jak się przygotował Rekon i Paproć. Napisałem, że Paproć pewnie nawet nie zagrał tych SV-ek. Zobaczymy.
Też po to chujowy pól. Paproć. Skipuj.
Średnio skipuje.
A Szagon, o kurde.
On się musi wczuć w muzę.
Rekon. Inwersję Rekon.
Ojej.
Już wyrąbany ten mecz ma.
Rekon się niestety chyba poddał. A może dostał laga na początku.
Nie, bo on trzymał przyciski. Cały czas i grał, jak inwersję.
A szkoda, bo ACC Paprocie nie jest jakoś górnych lotów.
A honorowego wypadałoby zdobyć jednego chociaż. Kuba Prociowi. No i nie zgadłem.
Co było Tidek banowane najczęściej? Znaczy nie było w ogóle. Sam jestem szczerze ciekaw.
Apologic. Mi się... No właśnie, dobrze powiedziałem, że Apologic.
W sumie trochę wstyd to zbanować. Jedna gwiazdka. Co jak ktoś...
Teraz Soul dwusetki. Oj! I to bardzo dwusetki lecą u Rekona. Niestety.
Gdyby się Rekon nie poddał, to może by mu się udało jednak wyciągnąć ten symboliczny punkcik. A szkoda.
Niestety, miss. Deska ratunku Frizu Paprocia.
No właśnie, dedosujemy go.
Czekaj, zawołaj Arfuka, on mu to zrobi.
Czemu Yubikiri jest najczęściej banowane? Bardziej Sunflower. Jak już. Ale okej, ciekawe.
Paproć dalej trzyma FC. Oj, Rekon się posypał, dwusetki i miss poszły. Poniżej 97. No, a kolejny. Widać, że dla muzy. Żeby się dobrze bawili. Oj, oj, nawet failnął.
Oj, niestety fail.
Jeszcze, o, od razu wyszedł z gry.
No szkoda, bo były przebłyski, że mógł naprawdę zdobyć ten jeden symboliczny punkt. Ale i tak, dobra giera. GG. Ja się z wami żegnam.
O, dawaj, Kora. To się żegnamy za ile jest kolejny mecz. To widzimy się za godzinkę.